Elo Makrelo, z tej strony Marcelo. Gramy w Brawl Stars!
Elo, mordeczki!
Jak pewnie wszyscy wiecie, jest nowe wydarzenie o zdobycie melodii.
Ja nie wiedziałam.
Dobra, Kati, zapraszam ciebie.
Dobrze, a to można w parze?
Tak.
Dobra. O co chodzi?
Że trzeba, no może trochę długie jest to wydarzenie, sorki.
No dobra, spróbujmy na 12.
Patrz, 3, 3, ten, czekaj. 6, 9, 12, no 12.
Wow. Czyli co, najpierw są zbiory klejnotów i tutaj się nie traci pucharków.
To... No nie, weź, chcesz baza?
No dobra. Mogę.
To kogo ja mam wziąć?
No, a możesz bula jak chcesz.
Nie, Spajka mogę wziąć.
Ja dlatego wzięłam baza. No to ja mam zostać z bazem?
Przecież to nie jest na pucharki, więc...
Wiem, no dlatego, tak?
Dobra, gramy, gramy, tak.
Okej. Jest baz? Może być?
Może być. Błagam, wygrajmy to, bo tam są 3 porażki, a ja...
Ale to zadymiarza się wygrywa?
Tak, a ja bardzo chcę, żeby Kati zdobyła melodii.
No, a ty nie masz melodii?
Mam.
To dla mnie to robisz? Ale ty jesteś kochany.
A nawet jak przejdę to wyzwanie, to może dostanę powiedzmy kredyty, zawsze coś.
Myślę, że tak jest. Fajnie, dobrze by było, żeby nie tak, że
Możliwe, nie? Bo to by było takie, że trochę chamskie, że też, że robią, no niesprawiedliwe.
po prostu niesprawiedliwe. <gasps> Zginęłam, zginęłam, ty też? O nie.
Wcześniej tak.
Nie!
Ej, ta Bonnie już leży po prostu.
O, ja ją chyba... O, no już.
Zginęła, zginęła, poległa, poległa.
Zginęła, no. Od tych... Oni też powinni. Jest!
Jest, jest, prawie, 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 dobra.
Jest czy nie jest? No.
Tyle gemików mamy.
Dobrze, dawaj, dawaj ich. Masz?
Mam milion gemów.
No i cudownie.
<laughs> Tak sobie żartuję tylko.
Ła! Uciek!
Zbieraj!
Nie ma mnie.
Ale mówię tu, nie.
Dobra, jeszcze mamy.
Nie mówiłem do was.
Boni, sio.
Zabijać Bonnie!
Dobra. Oj, trafiła mnie. Aj, <laughs> Miśku.
<laughs>
Miśku.
Ja nie chcę, żeby oni wygrali.
Ja też nie, ale 4, 3.
Dobra, przegraliśmy, trudno.
Kurczę, zdążyłabym. A to trzeba wszystkie 3 wygrać? Czy ile trzeba wygrać?
Mam już.
Oj, 2 pewnie. Tak?
Nie.
To jeszcze raz. Nie, ja chyba nie chcę tego. Ja wezmę sobie... Bo.
Ja wezmę sobie... Kogo mam wziąć? Mów mi.
Broka?
Mortisa, Broka?
Mortisa. Oj, jak ty szybko tym jedziesz, aż oczy bolą. No. Powodzenia. Czyściłeś nos?
Widzowie, asmyry. <laughs>
Tak to. <laughs>
To jestem ja w grze Asmyry.
Takie na speedzie.
Ciup, bup, bup, ciup.
A semyry na speedzie.
Dobra. Mamy to.
No. Jak oni mają tyle mocy, wytłumacz mi.
Mamuś, ja już mam 3 gemy! Tym się nie przejmuj.
Dobrze, świetnie, świetnie.
O nie, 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 nie. To mi się nie podoba.
No właśnie.
Zebrała gema.
Zaraz ją zniszczymy.
El Primo is here.
Wow! Dobrze.
Zginąłem. Zbieraj to, tik.
Dobra. Nie, nie, nie. A dlaczego ona ma taki zasięg? Pamka! Dawaj ją, dawaj.
Emziara!
Jest!
I am Emziara.
My się tak tutaj, my się ekscytujemy, mi się to tak podoba.
Tu, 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 tu.
Dawaj go, dawaj go. Dawaj go, dawaj. I skoczył i...
Cascadero El Primo.
Dobrze. Wow, mi się kończy życie. Ciekawe, czy słychać, jak się nam gotują jajka.
<laughs> Jestem ciekawy.
Coś mi się wydaje, że tam muszę zmniejszyć.
Mamuś, musimy Emziary zabić. Ale to nie jest konieczne. Nie jest to konieczne.
Oj, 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 miśku, uciekajcie.
Mama, gem wylatuje, gem wylatuje.
Macie? Macie już dyszkę?
Dawaj gema. Uciekam, uciekam, uciekam. Zginę.
Nie zginiesz, nie zginiesz, nie zginiesz.
Nie, nie zginę, nie zginę.
Trzymaj się.
Nie zginę. Brawo.
Trzymaj się!
Brawo, Tik.
Trzymaj się!
Się dziwię, że on jeszcze żyje.
Tik! Jest! Trzymajcie się, chłopaki! Proszę was, trzymajcie się. Trzymacie się?
Dobra, już i tak wygramy. 14.
Ua, pięknie!
Dobra, jeszcze raz chcę. Dawaj. Mamuś, star dropik. Nose. Epic. Łe. O! Kolejny.
<gasps> Mityk!
Nie!
Ła, co to jest jakaś ikona?
Pablito mityczny był.
Dobra, nagroda za zwycięstwo. Aha, dlaczego ja... A ja też mogę odebrać?
To ja już damy gotowość.
Rzadki.
Nie, sorki kokosik, ale po prostu my dobrze sobie poradziliśmy i nie, że obrażam ciebie, że grasz słabo, tylko po prostu nie chcemy przegrać.
Rzadki. Dobra, jedziemy. Nie chcemy się potem złościć na kogoś.
No, bo to jest...
Kogo znamy. Dobra, ale kokosik grasz super, tak.
A kokosik, ty jesteś dobrym widzem. Ty grasz z nami od Stambla, więc to ja się bardzo szanuję.
Ej, to jest w ogóle super. Prawda? To jest mega miłe.
Dobra, już oczywiście mamy 2 gemiki.
No dobra, dobra, ale oczywiście to nie znaczy...
Że nie zginę.
<gasps> Ty, ale mnie zrobił.
Ale nie. Nie zginąłem.
Ty, sio, schowaj się.
Nie zginąłem, pozdro.
Dobra, dobra. Nie, nie wychylaj się. Ciomciu.
Przepraszam, ale ja muszę zdobywać te gemy.
Nie przepraszaj, tylko się pilnuj. Oj, uważaj na Majka.
Kolejny gemek.
Mówię ci, uważaj na Majka. Super, misiu.
<laughs> Zebrać? Zebrać! Nie, nie zebrać, nie zebrać!
No. Ale...
6 gemów, Majko.
Kto wziął Majko? Patrz, jak mnie zblokował tu.
Idę ciebie zabić, oczywiście.
Dajemy go!
No, pewnie.
Jaki typ?
No.
Ale patrz, ten mnie <laughs> znowu zblokował, no.
Kolego, nie graj na chama.
Nie mów tak. Hej, kto to cię...
Moje gemy, to były moje gemy, więc...
O! Misiu, misiu! Misiu, misiu, spokojnie. No, widzisz dobrze, że ja się tu podłożyłam. Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
O!
Nie! Miałeś to! Nie wierzę.
Kto to zebrał?
Dobra.
Koletę.
Dawaj ją, dawaj ją. Dobrze, dobrze, dobrze. Pięknie.
<laughs> Nie, nie!
Dawaj! O nie.
Ale nie, to jest niemiłe.
Miśku! Jedziemy!
Jest strasznie.
Gdzie tam oni są?
Mama, im jeden gem brakuje. Ej, w sumie zbierajmy sobie tutaj na spokojnie na środku.
Kto tam ma? Kto tam ma najwięcej od nich?
Kiełek.
<laughs> Naparza znowu.
<laughs> Widzowie, jeden gemik nam brakuje.
To jest ten, patrz.
Jeden gem nam brakuje. Mama, uciekaj.
No nie! Nie, misiu! Bierz ich! Szybciej, no bierz!
Nie, nie, nie. Killer, killer, killer. Szybko. <laughs> Jest, jest. Uciekaj, ty uciekaj, ty uciekaj. Nie dopuszczę do tego, żeby oni zebrali te gemy, więc zebrałem oczywiście, bo tak to by mieli więcej chyba.
Dawaj, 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 dawaj. Jeju! Szybciej, szybciej, oni zaraz będą mieć też dyszkę.
<laughs>
Misiu, bo mają już 9.
Wspomniałam 13, jak nie zabiorą tyle co my, to przegrają. Dobra, pozdro. Stop.
Huu! Ja nie mogę!
Nie.
Ale to było ekscytujące. I co teraz?
Widzowie, ja zasługuję na jakiegoś dobrego stardropa. <laughs>
Tak. Ja również. Rzadki, rzadki, rzadki.
No pewnie.
Monety. Najgorsze.
Mama jest nasz stronger?
I co teraz?
No, zaczynamy.
Znowu zbiory?
No, ostatnia gra zbiory.
A nie było 3 gier? Po prostu jedną przegraliśmy.
No ale nie chodzi o to, że jakbyśmy Tak.
Musisz wygrać 3 i idziesz dalej. A masz jakąś skończoną ilość prób, czy nie?
Jeszcze nam zostało, że jak dwa razy przegramy, to możemy sobie dokupić oczywiście te próby, ale to po co?
A, w ogóle. A, no to ja dziękuję.
Nie, no ja dokupię oczywiście.
Nie, to jest mega trudne. Czyli to trzeba na te wszystkie próby. Masz.
Harder, better, faster, stronger. A znasz tę piosenkę?
Dobrze, patrz jak go.
Harder, no nie zbieraj.
Tak troszkę w innej wersji. Ja?
No.
Co nie zbieraj?
Chodziło o to, żebyś gemów nie zbierała.
A ja nie chciałam zbierać gemów, ja chciałam ich niszczyć.
O nie. Mam 4 gemy.
No bo, ale wiesz, ty jesteś...
Nie zbieraj, nie zbieraj!
Ale nie zbieram, nie zbieram. Ty jesteś dobry w killach, miśku, więc jak ty masz tyle gemów, to jest też szkoda, wiesz?
Harder, better, faster, stronger.
No ale właśnie o to chodzi, że ja muszę zbierać te gemy.
No!
Wiem, że muszę.
Nie, zginęłam. Uciekaj, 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 proszę cię na dół, na dół!
Harder, bigger, faster, stronger.
Misiu, chodź tu do mnie. Dobrze. Nie, no gdzie? Dobrze.
Widzieliście, widzowie, słyszeliście te dźwięki?
Widzieliśmy, słyszeliśmy, znowu tyk, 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 tyk. Dobra, akurat Brock ma tyle, ile nam brakuje.
Tyk, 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 tyk. No tak, tylko że nie jest, że jest szansa, że może...
Ej, ziomuś, bij go.
Spoko. No nie, on ma hipera i ulta, na mnie skoczy za chwilę.
No, to co? No to pomóż mi tu, przecież ja sobie nie dam z nim rady.
Tu, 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 tu. Zabijamy go! Damy radę!
Pewnie.
Bo my Sigmy!
On ma 4.
No, ma dużo.
Malutko ma teraz, misiu. Trzeba go...
Ale nie, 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 nie.
Nie!
Nie!
Nie! Uciekaj, uciekaj daleko! Dobrze.
Gaz! Pięknie. Jest!
Co dobrze, mamy? No, dawaj, dawaj!
<laughs>
Jest, ale misiki, uciekajcie. Miśki, uciekajcie. Nie, do ciebie mówiłam bardziej, bo tam nie znam ziomeczka, kto gra z nami.
Ale dobrzy są. <laughs>
Uciekaj. Jest! Pięknie.
Dobrzy w to jesteśmy.
O, o, monety.
Pyk. Nic.
Poczekaj, teraz ja za szybko ci to...
Zadymka! Zadyma. Poczekajcie, zobaczymy sobie mapkę. Taka, to bardziej otwarta.
No to co? To samo?
Baza? Dobra, spróbujmy to samo. Jak nam nie wyjdzie, to jest bardzo duży problem.
Bo co, bo już się skończy nam szansa?
Nie, ostatnio będzie, ale jak przegramy znowu.
Czyli nie ma szans, żeby 12 zrobić tak.
Jest szansa, jak jesteś pro playerem.
To ja nie wiem dla kogo.
No, nam już wyszły 3, więc jesteśmy dobrzy. Przyznaj to.
No.
O kurde.
Przyznaję. Patrz, jak przyznaję.
Nie, no to jest takie stresujące, widzowie.
Przyznaję, przyznaję.
To jest największy stres.
Ała. Ała. O nie,
Nie, to był taki stres.
Ale bardzo miło, że grasz dla mnie.
Proszę bardzo.
Gdzie jest ta piłka? O co tu chodzi?
Nie, no oni są za dobrzy.
Bo to są pro playerzy, którzy się w ogóle biorą za to. Ale mi się ktoś się w ogóle tym nie przejmuj. Po co?
Dobra, biorę tego, kogoś innego.
Po co? Po co to tak, wiesz, przeżywkę masz taką na zło?
Biorę tego, Buzzlightera.
Mi na fajnie, taką ekscytację. To ja biorę Edgara.
Dobra. Wygrajmy to.
A co ty robisz teraz? Medytujesz?
Widzowie, trzeba się skupić, bo dostałem nerwicy trochę, że przegraliśmy, bo to jest dla mnie stres.
Mhm.
Stres. Mam troszkę teraz problem wymowy z ry, bo teraz... Bo kiedyś mówiłem takie ry, że normalne, a teraz nie umiem innego ry niż takiego r.
<laughs> Ała! Uważaj! Bardzo ładny mówisz r. R.
R.
Pięknie.
O kurczę.
Au!
<laughs> Ja myślałem, że to podpala, bo to był taki skill, mama, czaisz?
<laughs> No trochę tak. Czemu on tam stoi? Aha. Już wiem.
Aj, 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 aj. <laughs> Ej, mi się wydaje, że to możemy wygrać, widzowie.
No dlaczego on nie strzela?
To serio możemy wygrać.
No też mi się tak wydaje, widzowie. Patrz. O, nie wierzę, co to było? <laughs> Co to było?
Idę tam, idę tam.
Nie wierzę, przecież on już tak był blisko. Miśku.
KBD, Ronaldo, jo.
Co tu się podziało?
Ej, ale ta Jackie jest serio dobra.
No dobra, tylko że ona tam pod tą bramką zamiast strzelać, to nie wiem. No patrz, i ona będzie sobie chodzić. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze ja. Dobrze, dobrze, bierz go, bierz go! Dawaj go, dawaj go! Dobrze, pięknie.
No nie, nie, widzowie, tego się nie da.
Nie pięknie. <laughs>
Nie da się tak.
Misiu, Miśku, Misiu, ze spokojem. Dziubo.
Dobra, wierzę w to jedynie tak, że ta Jackie jest po prostu mocna i ona nas doprowadzi do zwycięstwa.
A w siebie nie wierzysz? Patrz, jaki ty jesteś kozak, widzisz? Ty nas doprowadzisz do zwycięstwa. Misiu, jak nie zginiesz.
Nie, widzowie, tak mało czasu zostało.
No, aha.
Ja się tak stresuję.
No, ale nie stresuj się, proszę cię, nie stresuj się. Nie ma co, patrz, już cyk, cyk. Tu ich mamy, pach. Pięknie.
Nie, mama, strzelą nam.
Nie, nie strzelą, nam będzie dogrywka i my strzelimy.
Nie, błagam, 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 błagam.
Patrz, patrz, cyk, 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 pięknie. I cyk, cyk, cyk teraz tego, super.
Jackie miała farta.
Dobrze. I patrz, jedziesz ty z piłą. Miśku, masz to. Jest dogrywka, uważaj.
Mama!
Uważaj, nie, oni czekają.
No i strzelą nam. Oni czekali tylko na to, no i już przegraliśmy.
Dobra, wiem. Nie przegraliśmy.
Prawie.
Nieprawda. Pięknie. I wybijaj, wybijaj.
No nie!
Dobrze.
Nie, ja mu tylko dałem. <laughs> Nie. Nie, to jest tragedia, widzowie, co tu się dzieje.
<laughs> Ale Miśku, emocje to jest piękne.
Nie, nie, nie! Oni nam strzelą!
Nie strzelą, nie strzelą nam.
Nie, nie strzelą nam. Nie strzelisz mi!
Nie strzelą nam.
Nie strzelisz!
Nie strzelą, patrz.
Nie dacie rady.
Patrz, że nie strzelą.
Nie dacie rady, nie dacie rady.
Co tu się dzieje?
Dacie radę.
Ła! Ła, ła, ła.
Jackie, pomocy!
Ja cię kocham.
Mamuś, musimy to zrobić.
Mamy to, mamy to.
Damy to, damy. Damy, damy.
Bierz ich!
Jackie!
Bierz ich! Dawaj, dawaj!
Jest!
Widzisz? <laughs> Ale fajnie. Misiek, kozak jesteś, ale czad. Widziałeś? Misiu, pięknie to zrobiłeś. Ale super.
Gramy znowu. A poczekaj, poczekaj, muszę odebrać nagrodę.
Ile jeszcze mamy możliwości?
No jedną. Ale jak coś to dokupię za gemy, bo ja...
Szkoda. Nie, nie dokupuj.
Widzowie, widzowie, damy radę, damy radę.
Ale super, ale super. Jesteś kozak, Misiek, super to było. Widzisz, jak fajnie, jak są takie emocje.
Ej, widzowie, już 4 rozgrywki, 17 minut. Ej, dobry czas.
<laughs>
Ej, nie, mamy takiego Sigma szefa. My to wygramy na 100%. My mamy takiego Sigma szefa w drużynie.
Czyli, że co, że elo?
Nie.
Detoxa mamy.
Nie, no jestem.
Sigma szefa. Dawaj, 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 patrz!
Nie no.
Pięknie!
Podaj, podaj, podaj.
A ja idę w ten. Widzisz, patrzę na ciebie i... Mega, mega, mega.
Kurczaczki, wiesz, Mr.
Czekaj, czekaj, czekaj.
P, wiem, że ty to chyba widzisz.
Misiu, jedziesz z tym!
Kurczę. Ja to próbowałem strzelić, no ale mi to nie wychodziło, nie?
Kozak, no nie.
Mama, ty dasz radę za to. Ty dasz radę. Ty dasz radę. Wiedziałem.
Uff, dziękuję. Taka presja, to jak mogłam nie dać rady?
Mamuś, presja czasami działa tak, że się tak bardzo stresujesz, że nie umiesz.
Wiem, ale to była... Oj, dawaj, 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 patrz, mamy to!
Ej.
Kotek, mamy to! Jest!
Ale szybko wygrana.
Pięknie! Czad!
<laughs>
I co, jeszcze raz?
No jeszcze!
O nie.
I kolejny mitek, widzowie. Widzowie, ja chyba na to zasłużyłem.
Nie denerwuj się. <laughs> Wiem, że to takie, wiesz, ale nie trzeba stukać. I tak już nie działającą.
Najbardziej obchodzi mnie to, żeby mama zdobyła tą melodię.
Jeju, ale ty jesteś cudny.
Widzowie, zostało nam tak mało, jeszcze jedna zadymka i jeszcze tylko 6 wygranych i już to mamy.
Trzymajcie kciuki. I tylko 50 innych. Ty jesteś kochany, naprawdę. Ty jesteś takim optymistą. Czasem.
Jeszcze tylko.
No. Pamiętam, jak mówiłeś, że masz 300 subów i mówiłeś jeszcze tylko 700 do 1000.
Jeszcze tylko 700 do 1000.
Super to było. A teraz masz 21 tysięcy.
Widzowie, widzicie?
Jak można być pozytywnym?
Kiedyś tak było.
Tak. Aj, no gdzie on do bramy? Pięknie, pięknie. Przepiękne to było.
O!
Który?
Nadziałem się, nadziałem się.
No Frania? Misiek, brawo, patrz.
<laughs>
Dawajcie ich, dawajcie ich, co? A ja tam pójdę.
Dobra. Nie, nie.
Ulta zużyłam, bez sensu, za dużo ich tam w bramce stało.
No, trzy osoby, widzowie.
No.
To się tak nie dało.
Nie, bo wiem, że jakbym poszła i tak na nich, to bym zginęła. Ale dawaj, dawaj go. Mamy go.
Damy to, mamy to.
Dobra. Tamtych bierzesz? Dobra, czekaj.
Tego też chyba ma... Nie, nie mamy go.
Nie szkodzi, już. Aj.
No dobra, Kruk zadaje najwięcej z hiper i ultem.
No właśnie wkurza mnie on, no bo to najgorzej, że...
Kruk z hiperem i ultem zadaje najwięcej w historii Brawl Stars.
<gasps> Idzie, idzie tu ktoś.
Wiedzieliście o tym? Kurczę, dobrze to zrobili.
No nie, Franiu. <laughs> Ty jesteś fajny jeszcze. Doceniasz wroga. O nie, zepsuli nam nasz płotek.
<laughs>
Jedziesz, jedziesz.
No nie, nie. Ale najważniejsze to jest to, że nam jeszcze nie strzelili.
Nie mów tak. <laughs> Wykraczasz krukiem.
Kruk czasami może wykrakać.
Dobra. Nie pykło. Wybij ją, wybij ją.
Nie.
Nie.
Nie. No widzowie, 30 sekund. No jesteśmy już po tym. Ale... Dobra, zabawa się.
Mamy. Misiek, mamy to. Bierz go, bierz go, bij go, bij go, bij go. Ty jesteś na blisko, bij kruka.
No nie gadajcie!
Miałeś bić kruka, ziomuś. <laughs> Przestań. Miałeś bić kruka. Dawaj, dawaj, dawaj. 5, 4 z ulta.
Nie, już nie ma. No mama, ja nie mam ulta.
Nie szkodzi. Hej, misiu. O, ty się taki, ty jesteś kochany. Kochany jesteś. Kochany jesteś. I co, kupujemy? Nie kupujemy tych prób. Nie kupujemy.
Ja kupuję.
Nie chcę, żebyś kupował. Nie. I co wtedy się zrobi? Kupujesz dwie próby?
Ja chcę, żebyś ty zdobyła tą melodię.
Ale misiu, to będzie bez sensu wydawanie.
No.
Co? Czy nie? Czy chcesz?
Można jeszcze tak zrobić.
Ale to popatrz, że to tylko dwie będą. Pokaż, ile tu trzeba. Mamy... Ojeju, to... Aha, bo jeszcze tylko napad i knockout. To będziemy w połowie.
No.
A jak ja kupię, a potem ty? To będzie to działać?
Ej, dobra, zobacz to. Kup. Dobra, teraz wyłazimy. No, wyłaź. No, klikaj gotowość.
I gramy.
Nie, nie można. Wyczerpałem limit prób. Nie da się.
Ty też musisz?
Tak. Ale widzowie, ja się nie poddam, dopóki mama nie zdobędzie tej melodii.
Ale bez sensu. Ty jesteś przekochany.
Chociażbym mógł wydać miliard gemów.
Nie, nie trzeba. Nie, misiu, serio. Ja chcę, żebyś się bawił. Nie chcę, żebyś się tak przejmował, dobra? Okej? Na fajnie.
Damy radę.
Na fajnie, ziomuś, proszę cię. Bez takiego nerwowego, okej? O, o. O, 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 o. Nie, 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 nie.
No co on tutaj?
Dobra, widzowie, mam ulta. To zrobię.
Nie zawaham się go użyć.
<laughs>
Pięknie. Dobrze.
Oj.
No nic, nic, mamy.
Oni już się cieszą, że zrobili tego gola.
Wiem, ale my też zrobimy. Patrz.
No co ty, Jessie, robisz to?
Auć. Ja też nie wiem. <gasps> Misiek, misiek, misiek! O nie, o nie, o nie.
Nie, nie.
Jesteś sam tutaj. Nie było szans, nie było szans. Nie przejmuj. Nie, proszę cię, nie przejmuj się.
Dobra.
Okej.
Najważniejsza jest dobra zabawa.
Okay. Ale emocje są, naprawdę. Mamy jeszcze jedną szansę.
Damy radę. Wierzę w to bardzo. Damy radę, widzowie. Trzeba tak zrobić. Mua. Spokój. Myśl dobrze. Wygramy to.
Super. Bardzo mi się to podobało. To zrobiłeś, ale czemu tylko... Nie. Dobrze, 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 dobrze.
Dobra. To jest dopiero początek, widzowie. Chociaż ta Jackie jest lama.
Mhm. Mam go.
<laughs> Powiem tak szczerze.
Aj, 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 nie. Nie, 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 dawaj, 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 chodź go. <laughs> Ale fajnie to wybiłeś. Pięknie.
No Jackie, błagam cię, zrób coś dobrego w końcu w tej grze.
Pięknie, ale no to jest prawda, bo tak trochę lamią tu. I tu ja też. Cyk, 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 cyk. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Nie, nie dosięgnę.
Bum, bum, cyk, cyk.
Dawaj ją, dawaj ją, dawaj. Nie po piłę.
Jackie! No to jest lama.
Ziomeczku, nie piłkę, tylko ich musiałeś wybić, wiesz?
No to jest lama.
Nie mów tak. I się zacina rybka.
Mama, tylko że ja mówię prawdę.
Kurczaki. Nie, no bez sensu.
Nie no, jesteśmy zgubieni.
Dobrze, dobrze, wybijaj to. Pięknie. Ale ty jesteś kozak.
O.
Misiek.
Nie, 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 nie. Nie.
Co nie? No. Hej!
Dobra.
Czt, czt. No. Dawaj, dawaj.
Dobra. Damy radę. O nie, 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 nie. <laughs> Dobra, widzowie, ja zaraz wjeżdżam. Nie, ta Jackie jest serio lama. Ona chce kliknąć ulta, a ma piłkę.
Przestań. <laughs> No a tam jest płotek. No, czy coś tam. Dobrze! Jak ja tego nie obroniłam? To było straszne. To jestem ja.
No wiem.
To na mnie jest. Pięknie.
Haha.
Ale jedziesz z nimi.
Mamuś, chodź!
Jak ja ci to mam podać?
Szybko! Szybko!
No jak?
No chodź!
Bij ich, bij ich!
Podaj! No nie da się!
Bij!
Jest!
Nie. Patrz, skacze na nie.
<laughs>
No nie, dawaj, dawaj, strzelaj!
O, nie, nie, mama, nie mogę.
Co to tam? Aha, dobra. Teraz, teraz, pięknie.
Nie, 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 nie.
Nie, pusta brama! I co, koniec? Dobra, już. Trudno, ale próbowaliśmy, Miśku. Może następnym razem, bo ja już nie chcę kolejnych wydawać teraz, wiesz?
No ja, no.
Nie, ale super, kończymy odcineczek, było pięknie, Misiek, graliśmy mega, tam było kilka kozackich akcji, jesteś cudowny i mega ci dziękuję, że chciałeś dla mnie grać, wiesz? Super, to jest, bardzo doceniam.
Dziękujemy wam, widzowie, za oglądanie.
Dziękujemy, pa mordeczki!
Pa, mordeczki.